Ładne palto. Witam serdecznie z tej strony. A, jakie ja miałem na imię?
A, a, a. I następne nasze spotkanie wspólne jutro to jest Valheim, czy nasze...
Wow! Co? Nie! Czemu? Kościotrupy jakieś mnie zaatakowały.
Niech zgadnę. A, powiedziałem ci, że to jest niebezpieczne miejsce.
I jeszcze najgorzej, najgorzej kuriera mam!
I kurier!
Czekaj, ja się wyloguję może po prostu.
<laughs> Nie.
No, a ja tutaj... No jeb, no co tu się wydarzy?
Jep! Jep!
Ale przez p, przez p, ale przez p!
Mam to! Mam to nagrane! Nie.
No co ty tak nie, te, te, nie za długa ta ręka? Już pechowo poszło w rękę, tak? A mogło w co innego.
Moja ręka jest w pełni sprawna.
Udowodnij. O! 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 Kurka! O, mim. Wow, jaki szybki, to nie wy... <laughs> Chcesz podnieść kumpla? A może on się nie przemienił, tylko wstał z nocnej zmiany.
Son of a bitch.
Nagle go wzięło, wstawaj Zdzisiek. Chyba kierownik przyszedł. Ło, jak na tych chińskich bajkach, z których uczyłem się japońskiego. To był twój świat, naginanie reguł, wykorzystywanie sekretarek i inform... sekretów i informacji. Tylko tam... Co tu się wydarzyło? Pieruny! Ha, znamy tę twarz! Ojciec Mateusz, nie jeden sezon się widziało. Czemu słyszę samochód? A nie, to las się pali, dobra. Пусть da будет słońce, пусть da будет nieba.
Cicha woda, cicha woda.
Ten coś brał, ponieważ źrenice mu się nie rozszerzają pod wpływem światła, więc przy ćpunach nie będziemy tutaj dłużej stali. Nie, nie zmieniaj. Zmienić to co najwyżej majtki można w tym momencie.